Przyznam, że ta budowla jest jednym z... No powiem wam, że zadziwili mnie. Ale dlaczego? Ja wam to bardzo szybko wyjaśnię. To jest kościół, widzicie? Kościół wyryty w skale. Ale on nie jest na powierzchni ziemi. On jest w ziemi. A dlaczego? Patrzcie na to. Tu jest ta skała. Tu widzicie niebo? I chodzi o fakt, że oni nie dość, że naokoło tu wszystko wyrąbali, to potem jeszcze urzeźbili, no bo inaczej tego nie nazwę, ten kościół. Niesamowite. Ej, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że przechodzę sobie, patrzę, a tu taksówkarz ma ładę. I to nie tą ładę, którą my znamy, z kwadratowymi e, światłami z przodu, tylko z okrągłymi. Stwierdziłem, że nie, nie, nie. Ja się muszę przejechać w Afryce ładą. A wiecie, dlaczego tutaj są łady? Jest to związane z historią e, obalenia Hajle Selassie. Po tym, gdy został obalony Hajle Selassie, przyszedł tutaj dyktator, który wziął sobie za pomoc e, Związek Radziecki. No i oczywiście za tą pomoc później musieli <clears throat> ich gruchoty przywozić. Ale ładę to ja szanuję. O, zobaczcie, jak ona wygląda z zewnątrz. No cudowne, kurwa, no cudowne. I like łada. Kurwa, cudo. Cudo radzieckiej techniki. Piękna łada. Kupiłem se auto, pierdoloną ładę. No to idę sobie. Mam już sześćdziesiąt pięć kilometrów do Lalibeli. Problem polega na tym, że kurwa jest dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. I każdy krok jest... Ha, no jest ciężki. To śniadanie bym zjadł. Wyobraźcie sobie, doszedłem tutaj. Jest to kilometr od głównej drogi. Czekam, jak będzie przejeżdżać cokolwiek. Czy to bus, czy to auto. Cokolwiek będzie jechać, i tak wsiądę. Przed chwilą dzieci chciały ode mnie pieniądze, nie zwróciłem na nich uwagi, obrzucałem je kamieniami. Jak pierdolłem kamieniem dwa metry od jednego, specjalnie dwa metry, to zaraz spieprzyły. Ale nie rzuciłem. Znaczy nie, specjalnie nie trafiłem, no.
Żeby spierdoliły, no bo za pierwszym razem trzeba, wiecie. Miłosierdzie Boże, te sprawy. Idę usiąść. I pewnie zastanawia was, czym się różnią murzyni afrykańscy od ludzi w Etiopii. Bo czym oni są murzynami? Nie. Oni nie są murzynami, oni... Bo ani nie są murzynami, ani nie są Arabami, ani nie są Hindusami. Wizualnie są naprawdę po prostu inni niż wszystkie kraje wokół nich. Ale o tym będziemy gadać kiedy indziej. Czym się różni rozwój między takimi murzynami afrykańskimi, którzy jedynie co to potrafią z gówna ulepić lepiankę, od ludzi w Etiopii? Oni sobie takie domy robią, zobaczcie sami. Ładnie z kamienia, z piękną, z piękną strzechą na, na, na dachu. Ale zobaczcie sami, że co robią? Budują domy z kamienia, trwałe domy, które są wytrzymałe. Piękne schody, wszystko picobello. Czy to jest dom? Nie wiem, to jest jakaś spiżarnia. Ale chodzi o fakt, że budownictwo, jak widać, różni się zajebiście od wszystkich krajów afrykańskich, w których od stu tysięcy lat nic się nie rozwinęli. I nie, nie, nie osądzajcie mnie rasizm, ja po prostu mówię fakty. I na samym początku już jestem stopany. Ale zaraz wam powiem, gdzie jestem. Ale przed wami Lalibela, czyli etiopska Jerozolima. A tu zagajniczek. Znajdujemy się w mieście Lalibela, w mieście, które nosi nazwę, a dokładnie nazwę, która jest imieniem króla, który kazał zrobić właśnie to miejsce. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Nie wiem, czy wiecie, ale w Etiopii chrześcijaństwo już zawitało w czwartym wieku naszej ery. Wyobraźcie sobie, że ataki muzułmańskie w późniejszym czasie, kiedy pojawił się Mohamed, doprowadziły do sytuacji, że otoczyły całą Etiopię, co doprowadziło do sytuacji, że droga do Jerozolimy była całkowicie zablokowana i nie dało się No, chodzić na pielgrzymki. Więc co zrobił Lalibela? Król królów. Kazał wykuć w skale na dwa tysiące sześćset trzydzieści metrach nad poziomem morza jedenaście kościołów. Kurde no. Stworzyli Nową Jerozolimę. Tak to miejsce się nazywało. Etiopska... Dobrze mówię? Etiopska Jerozolima. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest miejsce święte dla kościoła etiopskiego kościoła ortodoksyjnego. Oni się rzeczywiście od nas y, różnią, można to porównać. No nie powinienem porównywać, ale naprawdę ich religia jest bardzo, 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 no jest skrajna. My jesteśmy naprawdę bardzo lajtowi, jeżeli chodzi o, o wszystko, katolicy. Nawet nie wiem, czy wiecie, ale Bob Marley przecież zmarł przez to, że właśnie należał do, należał do tego kościoła. Bo w tym kościele jest mnóstwo zakazów, ale to przecież możemy powiedzieć w miejscu najbardziej świętym. To znaczy w sumie, nie wiem, które jest bardziej święte, ale dawna stolica Aksum to jest miejsce, gdzie jest Arka Przymierza, gdzie się wybieram jutro. Jak widać, jest wiata zrobiona. Jest to prawdopodobnie spowodowane, o, żeby to się zachowało jak najdłużej. Choć w sumie jak dało radę tyle lat, to czemu ma teraz nie dać rady? Nie wiem. Wyobraźcie sobie, że to wszystko jest wykute w jednej skale. W jednej skale. Wyobraźcie sobie, że w jednej skale oni wykuli cały ten kościół. To był jeden wielki, no powiedzmy głaz. No, no taki wiecie, no to oczywiście jest większe, ale nieważne. I tutaj właśnie wykuli to i zrobiono z, z jednego kawałka i taką wielką, no powiedzmy salę, kościół. No poza sprawami religijnymi to naprawdę jest imponująca budowla. A przed wami mała ciekawostka. A mianowicie największy międzynarodowy symbol szczęścia. Symbol, który sprawia, że na jego widok aż serce się raduje. Ale niestety nie nam w Europie. A mianowicie swastyka. Tak. W oknie jest swastyka wyrzeźbiona. E, pewnie nie jeden z was zaraz jest oburzony, ale pamiętajcie, że zanim Hitler sobie zapożyczył ten symbol, no, można powiedzieć, że był to jeden wielki międzynarodowy symbol szczęścia, słońca, wszystkiego, co, co najważniejsze. Przyznam, że ta budowla jest jednym z No powiem wam, że zadziwili mnie. Ale dlaczego? Ja wam to bardzo szybko wyjaśnię. To jest kościół, widzicie? Kościół wyryty w skale. Ale on nie jest na powierzchni ziemi. On jest w ziemi. A dlaczego? Patrzcie na to. Tu jest ta skała. Tu widzicie niebo? I chodzi o fakt, że oni nie dość, że naokoło tu wszystko wyrąbali, to potem jeszcze urzeźbili, no bo inaczej tego nie nazwę, ten kościół. Niesamowite. Postanowiłem sobie poleżeć. Dopiero dziesiąta trzydzieści, można sobie poleżeć. Pół godziny. I to jest najpiękniejsze w moim życiu. Że jak chcę się położyć, to się położę. I mam to w dupie. Czy można tak, czy nie. Po prostu chcę odpocząć. Jestem na dwóch tysiącach sześciuset trzydziestu metrach. Ale wystarczy, że to powietrze jest... Nie ma tej... Naprawdę nie jest na tyle zagęszczone jak u nas i nie, nie czuję się dobrze. Znaczy nie jest tak, że się źle czuję, ale szybko się męczę. I to nie tylko dlatego, że jestem okrągłą kuleczką Kung Fu Panda, u, tylko przede wszystkim no naprawdę jestem zmęczony. No i wstałem o siódmej rano. Wczoraj wstałem o szóstej rano. Przedwczoraj wstałem o siódmej. Ja tak nie mogę więcej. Ja wiem, że wy wstajecie o piątej, o czwartej czterdzieści pięć. Grubiorze nasze śląskie, żeby na szóstą być w robocie. Czy nie na szóstą, bo na szóstej to wy już dawno zjeżdżacie. Ale no ja jestem inny. Dobra, poleżę sobie pół godziny, bo mi się należy. I nadszedł ten cudowny czas, kiedy właśnie zabieram się za opowiedzenie wam historii, skąd się wzięła Lalibela i kim był Lalibela. A mianowicie Lalibela oznacza pszczoły uznały jego władzę. W momencie, kiedy urodził się przyszły władca.
Pszczoły, rój pszczół go otoczył. Jego matka uznała to jako znak, że będzie nygusem. Co to znaczy nygus? Czyli będzie królem królów. I wyobraźcie sobie, że jego starszy brat, który był władcą wtedy, otruł po prostu tego młodzieńca ze względu na to, że czuł zagrożenie, że straci władzę, bo wtedy on rządził. I wyobraźcie sobie, że Lalibela w, y, zapadł w trzydniowy sen. Przez ten trzydniowy sen anioły zaniosły Lalibelę do nieba. A Pan Bóg co zrobił? No Pan Bóg oczywiście, e, jakby to powiedzieć, odesłał Lalibelę tutaj na ziemię z zadaniem wybudowania właśnie otóż tych kościołów. Ale dał do pomocy mu anioły. To jest legenda. Jaka jest prawda? Nie wiemy. Choć zaraz na dole pewnie się troszeczkę więcej dowiemy. Wedle legendy budowano to przez dwadzieścia cztery lata i król wynajął do tego Egipcjan, Hindusów, Arabów i nawet ludzi z Jerozol- Jerozolimy. Powiadają, że, że niby dwadzieścia cztery lata, ale obliczyli to specjaliści i wychodzi na to, że trwałoby to dwadzieścia, że musiałby, musiałby mieć do tego czterdzieści tysięcy ludzi, żeby zrobić to dwadzieścia cztery lata. Ale bądźmy szczerzy też, no, sami znamy, sami znamy historię, sami znamy historię, e, tutaj się coś drom, e, sami znamy historię na przykład, znaczy właśnie nie znamy historii zbudowania e, piramid i nikt nie wie, jak one zostały zbudowane, więc w sumie też nie wiemy, jak zostały zbudowane te tutaj kościoły. Druga legenda głosi, że jeden z tych kościołów wybudowały anioły w jeden dzień. Wszędzie jest po kilka kościołów, to jest jedyne miejsce, gdzie jest jeden kościół. Jest najładniejszy. Podejrzewam, że to anioły właśnie ten kościół wybudowały. A w ogóle o co chodzi z jego kształtem? Dlaczego jest w kształcie, no dla niektórych, dla ludzi wierzących jest w kształcie krzyża, dla ludzi niewierzących, niewierzących może w kształcie X-a. To jest oznaka krzyża yy, etiopskiego kościoła ortodoksyjnego. I tak właśnie on wygląda. I tutaj to zostało tak, znaczy wiecie, no w tym krzyżu jest bardziej tak, jest jednak bardziej wypasione zrobione, ale pamiętajcie, że te kościoły zostały wybudowane między dwunastym a trzynastym wiekiem naszej ery. Czyli między, z tego co czytałem, to między tysiąc sto osiemdziesiątym chyba pierwszym rokiem, a tysiąc dwieście gdzieś tam dwudziestym, nie pamiętam dokładnie. I takie rzeczy w Afryce wybudowano osiemset lat temu. I dlaczego tutaj jestem i dlaczego o tym wspominam? Afryka, tak jak wszystko w Etiopii w dół, to jest kurwa, to jest, to jest gównostan, to jest, to jest lipa, gównostan i nic. I teraz właśnie taka y, myśl nachodzi, dlaczego król nie wynajął Nie wziął do roboty murzynów tam z Kenii czy skądś. A wziąłbyś sobie do roboty kogoś, kto od stu tysięcy lat, czy od nie wiem ilu tysięcy lat żyje w domu z gówna. I dzisiaj jest dwudziesty pierwszy wiek, a oni dalej budują domy z gówna. Wolał sobie wziąć Hindusów, którzy byli rzeczywiście zajebiście roz-, rozwinięci. Sami zobaczcie, oni mają trzy tysiące lat, trzy tysiące lat kultury swojej i tego wszystkiego. Co bądź co bądź mam o nich, jakie zdanie mam, ale potrafią budować. Kolejne osoby to Arabowie, no Arabowie to wiadomo, no to jest tak samo Egipcjanie, no to jest, to jest wyższy poziom, wyższy level. Sami moglibyśmy od nich brać przykład pod tym względem w tamtych czasach. Eee, no Jerozolima, no, no to tutaj nie ma o czym rozmawiać. Więc no delikatnie mówiąc, Murzyni się nie nadali i nie, nada, nie nadają. Zresztą do dziś dzień, jakbym miał gdzieś budować dom w Kenii, to wynająłbym albo Ukraińców, albo Polaków. Za Chiny bym nie wziął Murzynów do roboty, bo wszystko spieprzą. Ale to nie są, to nie są teksty rasistowskie. To jest prawda. Czy warto tu przyjść? Uważam, że warto, bo jednak to są wybi-, wyryte monumenty po prostu w skale. Kościoły wy-, wyryte w skale, nie wiem, kilofami czy innymi w tamtych czasach rzeczami. Jest to niesamowite dla mnie. E, koszty. Jeżeli chcesz tylko wejście i robić foty, płacisz dwieście złotych. Jeżeli do tego chcesz robić z-, filmy, a filmy robię dla was, kolejne szesnaście dolarów. W chuj pieniędzy. Razem to jest dwieście sześćdziesiąt kilka złotych. Cóż, Afryka nie jest tania. Boże, to jest dwa tysiące sześćset metrów. Masakra. Nigdy więcej. A wyobraźcie sobie, że jeszcze kilka dni temu wyglądało tam tak. Właśnie jedną z ciekawostek z tego miejsca jest taka, że podczas świąt to miejsce odwiedza nawet do pięćdziesięciu tysięcy ludzi. W momencie, kiedy ja tu jestem, jest dosłownie białasów, to ja no widziałem może z siedmiu. Co znaczy, że miałem duże szczęście, bo mogłem nakręcić cokolwiek, a nie tylko chodzące mrówki. No cóż, to się mówi fart. Kurwa, to chyba dla Masajów. Przegięli trochę z tą szparą. Jak to wygląda na szerokość? Zobaczcie sami. No, hardkorowy koksu by tu nie przeszedł. No i oczywiście Mariusz Pudzianowski. Yy, nie jestem w kościele, więc mogę to powiedzieć. Chuj w dupę po... No nie, <laughs> nie wiem czemu odruchowo <laughs> chciałem powiedzieć policji, ale nie o to chodziło. Chciałem powiedzieć turystom, no i mieszkańcom tutejszym, którzy wyrzucają na tak pięknej ścieżce wykutej w skale takie rzeczy. Skandal. Oj, zobaczcie sami. A co tu przed nami?
Tak wyglądają tkaniny, które stworzył.
Yeah, Ethiopia's calendars.
Very beautiful.
Very different color.
I zobaczcie.
Now it makes the decoration. Ethiopia green cotton.
Jest. Mm.
Green cotton, original.
W sumie jeszcze chłopa nie widziałem, jak to robi.
What?
I say for my camera.
Okay. Mm-hmm.
No to taka, taka fajna sprawa. Wyobraźcie sobie, że pan tam plecie ładnie. No powiedzmy szale, jakieś, nie wiem jak to nazwać w sumie. Ale jest to bardzo piękne. Yy, zapytałem się, czy mogę nakręcić i że dam mu za to trzy złote. Za darmo nic nie nakręcicie, uwierzcie mi. Pamiętam jak dziś, jak mi ludzie pisali głupie komentarze, że jak ty sobie poradzisz w Afryce, skąd ty pieniądze weźmiesz, że bankomatów nie ma. Stoi na takiej pustce. A oto współczesna riksza. Zobaczcie sami. Zaraz wam pokażę. Kamerę. New rickshaw. This is new rickshaw.
Yeah, it's a new one.
Very good. Tak właśnie wyglądają nowe riksze, a tak wyglądają stare indyjskie. A dojazd do centrum to jest zaledwie osiemdziesiąt groszy. Pamiętajcie jedną ważną rzecz. Żebyście absolutnie nie dawali więcej niż pięć bry.